Wojewoda niestety, bardzo nam przykro z tego powodu, wojewoda nie jest zainteresowany prowadzeniem dialogu, bo uważałyśmy, że kreatorem dialogu społecznego w województwie pomorskim powinien być wojewoda. Niestety pan wojewoda odmówił nam organizowania takiego okrągłego stołu i debaty na temat pacjentów i środowiska pielęgniarek i położnych. Byliśmy bardzo, bardzo tym, było nam bardzo przykro taką postawą. Tutaj jednak marszałek województwa Mieczysław Struk wykazał się inicjatywą i te spotkanie czwartkowe, gdzie doszliśmy do wniosku razem, że będziemy rozmawiać, dało efekt, że ten okrągły stół wspólnie będzie 25 lutego wspólnie z Urzędem Marszałkowskim organizowany.
Wojewoda w ogóle nie weźmie udziału?
Wojewoda w piśmie, które odpisał Komitetowi Obrony Pielęgniarek i Położnych, napisał, że on bardzo chętnie jako uczestnik weźmie udział. Więc no oczywiście zaprosimy pana wojewodę i może będzie mógł się odnieść, cokolwiek powiedzieć na temat bezpieczeństwa pacjentów w województwie pomorskim.